La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Dzień dobry widzowie, z tej strony KJJerzyk i dzisiaj znowu gramy w Shakes and Fidget. Zdobyliśmy trzydzieści złotych na start. O, odbieramy X. Zakręćmy na darmo. Dobry wieczór. Dwa kamienie. No jeszcze raz może... Yy, jakieś mini tesy. O, grzybek. Kopalnik. O, ale to masz wezmę. O. Tuszki. O, nie mam krowy. Dobry wieczór. Hmm. To jest czas, żeby... Tygrysa. To jest czas na tygrysa, widzowie. O! Dobry wieczór. Dobra, tajemne wrota. Trochę słaby start, widzowie. Hmm. A co my tutaj mamy? A, nie. A da się to jakoś usunąć, to konto? Ej, nie. Ja chciałem być... Dobra. To się wytnie. Spokojnie, to się wytnie. Twierdzę nic. Poczta tutaj mam. Hmm. On ma świnię. Kim on jest, co? On jest... On jest druid? Też nie druidem. Z tym. Aba, porównajmy go do... Hmm. dwanaście siły, on ma piętnaście. O. Ja mam postać orła? Mam, jest orła, niedźwiedzia i tygra. Okej. Ja chcę mieć tygrysa. To znaczy nie tygrysa, niedźwiedzia, jestem niedźwiedź. I walczymy z Odyńcem. Ale będą maski, prawda?
Hmm. O, możemy przyspieszać. Jak fajnie. Dobra. O. O, masz kielich słabszy do mojego. A, będzie można sprzedać. Ale ja muszę to... Okej. No nie. I zamiast mas. Nie ma już masek. Hmm. Dobra, ja będę dźwiedziem druidem. To jest szlachetny trunek. Szlachetnie. Dobra, gotowe. Dobra. Ale trochę się zawiodłem, według mnie maski były lepsze, widzowie. Dobra. Naszym celem jest dobić dziesiąty poziom. Okrutna tarantula. Tarantula są spoko, nie wiem o co chodzi, w czym problem. I to nie jest tarantula. I zwycięstwo! Grzybiarz!
Karol? Wszyscy pakowani.
Wojtek nagrywa, tak, jestem spakowany.
Dobra. Mamo, Karol się spakowani. Gdzie jest pakowani dopiero?
Dobra, wybierzemy złotą zbroję. Pomijamy rąbnięty rabuś, dobra. Damy radę. Nasz najlepszy druid, Dźwiedź, wygra. A co chodzi? Pewnie jakaś feta specjalna. Dobra, sprawdźmy sobie. O. No. Dobra.
Dobra. Mamy, widzowie, to. Do tego. O. Okej. Dobry wieczór. Dobry wieczór, pani. Dobra, osiem, dziewięć. Dobra. Piekielna oblubienica. Nie wiedziałem, że coś takiego jest w grze. Pomijamy. Wytnie się. Tak, daj, mógłbyś mi dać jakiś przedmiot, a nie unikatowy amulet. No to czemu nie mam tego amuletu? Skorpion cienisty.
Paladyn. Dobry wieczór. Pan nic nie ma. Nie ma pan. Hmm. Co? O. Tutaj mamy zabójcę. Paladyn. Wojownik. Ten. Czarodziej. No paladyn. Bard. I Bard. Tego mamy w tych. Dobra, dodajemy. Dodajemy wszystkich jak leci, nie ma co się ograniczyć. O. On. Wilk. O. Świnia. Raptor. Koń. Kuń. Krowa. Gryf. I wilk, dobra. A. Z, znów ten wich, znów te wichajstry. Dobra. To teraz widzowie. Z czym walczy? A, z okrutnym drzewem. Poziom ten sam co las. Pomijamy, bo to będzie trwało dość długo. Okej. Myślę, że jest wszystko dobrze. To możemy zawalczyć na arenie. Bardziej są strasznie silni. On. Dobra, dobra, walczmy z, zawalczmy z paladynem. Dobra, zapomniałem, że paladyni są tacy mocni.
Ale zwyciężymy, widzowie. Tak, udało się. Oj, tylko nie chcę z nimi chyba walczyć. Choć może... Nie, chwila. To jest oni są lepsi ode mnie. O, dobra, to nie. No. Dobra, mam tam znajomych. Ja bym me poszukał. Teraz jestem na miejscu trzysta sześćdziesiątym trzecim. O, mamy tutaj pana ptaka. Może tam, może go dodajmy. Tutaj też pan ptak. Pani ptak. Szukamy jeszcze tygrysa. Dźwiedź pan. Ale tygrysa nie... Ale tygrysa jak nie było tak... Nie ma, ale... Legendarny przedmiot. Chętnie pana weźmiemy. Dobra. Na razie same ptaki lub niedźwiedzie. Tygrys. O! Polskie bardy. Polaki to przygarniamy. Polaki rodaki. O, i ten. Paladyn. Genialnie. I, e, e, i to będzie tygrys? Nie. Następny druid jak nie będzie tygrysem, to sobie odpuszczam. Dobra, odpuszczam sobie. Mówię tak, że też zrobię. Czegoś do założenia, ale widzę, że ty nic nie masz. Tragedia. Dobra. Drogo, Polonie masz trochę. O, gratis ofery. Gratisy. Kup bonusowy. Wprowadź tutaj swój kupon. Nie mam kuponu. Ech.
I gryfosmok. Ja, czy tutaj chodzi o... Nie. Pomijamy, widzowie. Zły kradziej. Złego kradzieja trzeba zniszczyć. Zniszczyliśmy go. Pierścień. Da nam więcej siły, ale mniej wytrwałości. I ma też ładny korolek. Ja, ja... Dobra, a zobaczmy, jaki my mamy. A my mamy słaby korolek. My możemy... A, nie, nie. Hmm. Ile tego... Co? O, teraz. A, bo tutaj miał przelać. Mm. Dobra. Pomijmy. Niedźwiedź polarny! One są przecież na wyginięciu. Przestań go bić. No dobra, już go zniszczył. Miejmy to z głowy. Tak, niesprawiedliwe. Ale jednak prawdziwe. Hmm. No, załóż się, no. No. Czemu nie mogę? Czemu nie mogę założyć? Serwer nie odpowiada, no. Ludzie. No jak tak można? No ja... O, w końcu założył się, dobra. Dobra, zobaczmy pocztę jeszcze, bo... No. Okej, przejrzałem. I co? Szkielet! Pana szkieleta bijemy. Jedyne co się stało to dusza te walki. Zły wieczór, niedobry. Dobra. Panie.
Dobra. Będzie ko krokodyle łzy. Byczy kro... Byczy kark, dobra. Wiadomo, statystyki o wiele lepsze. A ja bym je jeszcze ulepszył. Tak minimalnie, widzowie. Choć najmocniejszą cechą naszą powinna być inteligencja, więc ją najmocniej robimy. O. Jeszcze wytrzymałość niech będzie o punkt mniejsza niż, tylko o punkt mniejsza niż ten inteligencja. Bo myślę, że może się nam bardzo przydać. Ok? Witam. Żegnam. Oczywiście. Normalnie. Chcę grzybki. Daj mi grzyba. Mamy lepszy. Ale brzydszy. Dobry wieczór. To weźmiemy. Widzowie, dajcie znać w sekcji komentarzy, której nie ma, jak wam się podoba seria. Nocna zmora. Ale poziom siódmy. Pomijamy. Jest fajno. Dobra, na sześć, bo tak nie można. Tak. No ja coś... Nie mogę się jeszcze napić, jak to? Ja chcę się napić. Daj mi wypić. A nie mogę wypić. Witaj. A.
Nie dziękuję, ja nie chcę jeszcze raz. No, niestety, że dla mnie nic nie masz. Pod świętą egidą. Na... Wampir. Dobra. Ten... Jak Geralt z Rivii niszczymy zmory. Dodatek Killer i wino. Dajcie znać, kto grał. Ja nie grałem. Ale tak pierwsze skojarzenie tak. Długo będzie trwała ta walka z wampirem? O. Pokonany krwiopijca. O. I ósmy poziom. Bardzo ładnie. Nie, nic nie musimy, wszystko możemy. Proszę pana. Pan jest... Hmm. To damy sobie jeszcze w siłę może. O, i... A, trzynaście zabrakło nam złota, jak to możliwe? Nie, ty możesz mi pomóc w ulepszaniu się. Potrzebuję pieniążków. Ohydny gremlin. Och, brzydliwstwo. Pomijamy. Choć w sumie słodko nawet trochę wygląda. Świtaśny słodziak. O, pani turysta, pani turysta, daj mi pod... Nic nie masz. Ty, ty, ty. Ty nic nie masz. Ale ja cię już nie lubię. Potworny, nieokrutny zając. Zając. Potwornie okrutny. Nie wiem czemu potwornie okrutny. No ale okej. No bo pomijmy sobie. Ork. Czy wy... Witaj. Bywaj. To jeszcze raz zakręcić. Da pan mi złoto lub temu. Doświadczenie to trochę słabo. Ja chcę złoto grz- lub grzybki. I po co mi ten kamień? Dla mnie takie zwycięstwa to są jak przegrane.
Nic nie idzie. Jestem znacznie lepszy. Hmm. Z kim chcę walczyć? Z tym chcę zawalczyć. A, dobra, czuję się jak żarter. Nie, normalnie walczymy z czarodziejem. Ja co bra do psem. Baj konkretnie. Konane, o panie koleżko, panie koleżko, pan mi tu nie ucieka, pan mi chyba z nieba spadł. Za grzyba zawalczymy z łowcą demonów e, Grokiem w poziomie siódmym. Z tym panem wygramy na luzie, myślę. Tak myślę. A tu w ogóle ten, co robi Lejno z tego Spidermana tam? Druida, nie, chyba nie chcę bić druida. To ty ciągle tutaj? Tak, czy poważny? Czy ty poważnie jesteś? Dobra. O, burza piaskowa. To trzeba uciekać, a nie walczyć. Pan jakiś niepoważny mój. Magicznie? Tak. Dobra, chwila. Zobaczmy najpierw. Słaba ta ważna robota wtedy. Znaczy, bo to tak trochę słabo. To no po... Jeszcze pan może poczekać. Dobra, widzowie. Ogólnie kończymy ten swój ten film. Powiedzcie, jak wam się podobało. I to tyle, tyle z mojej strony. Cześć!